Witam. Znacie tę kapsułę, nie? Już dobrze nawet, dosyć. Posrane to jest, ja nie powiem, że nie. Jestem dosyć mocno zszokowany. No ale co? Jak tak oddaję, to trzeba chyba, nie? No właśnie. Na początku Skins Monkey. Strona do wymieniania swoich skinów. Wejść se można, jeżeli chcecie. Link jest w opisie nawet. Oni sprawiają, że takie openingi są możliwe. Gdyby nie oni i to, że jest ROI 95% i szansa na profit to 48%, to by nie było takiej zabawy. Serio. To jest posrane. Autentycznie. Dosyć śmieszne. Także co? Laścik. To jest już ostatnia. W sensie jakby pierwsza, która po prostu nie odda, będzie ostatnia. Bo mi się już tego nie chce akurat otwierać. To jest chyba to, w co celujemy. No nie? Dobra, niech se leci. Hej, chyba Counter Logic nie jest taki zajebisty. Więc to może być już to jakby przełamanie, że już nie. No mogło być, ale chyba nie będzie.